Witam was bardzo serdecznie z tej strony Fikusek, to jest odcineczek z nowej oto gierki, ponieważ Epic Games postanowił, że prowadzi coś takiego jak darmowe gierki, tak jak w sumie zawsze, co nie, że każdy czwartek mamy darmową gierkę, nie? Lecz dzisiaj jest to coś porządnego, na co chyba dużo osób w sumie by czekało, jakby tego nie miało, co nie? Czyli Dead by Daylight, tak jest. Gierka oczywiście za darmo na Epiku do końca tego tygodnia. Odebrałem to dzisiaj, tak jak dzisiaj wstawiam odcinek o 15, mamy godzinę chyba, nie wiem, to 10 zaraz, za pół godziny chyba. No i jest coś ciekawego, gierka za darmo oczywiście i też za darmo to możecie dać suba, nie? Bo to też nic nie kosztuje, nie? Ale mi to się zawsze przyda, tak coś. Ładna grafika, ładny ten. To już ładne nie było. Okej, porządne. Chciałem już tą gierkę w sumie kiedyś kupić, ponieważ no w sumie jest ona ciekawa, co nie? Mamy klepy, mamy te. No i dają za darmo. A za tydzień będzie gierka Prison Architect, z którego również nagram odcinek. Więc jeżeli jesteście ciekawi, no to oczywiście zasubujcie, ale to dopiero za tydzień. W sensie może za 6 dni się uda w czwartek to wziąć, choć nie wiem w sumie o jakich godzinach to dają. Nie wiem, nie wiem. Ciężkie pytanie. Generalnie czeka mnie jeszcze akcja taka, że odcinek nie będzie długi, bądźmy szczerzy, chciałbym samouczek nagrać. Jeżeli wam się spodoba, zostawcie lajka i w jakiś, nie wiem, sobotę, niedzielę może jeszcze nagram odcinek z tej gierki. Dobra, akceptuję wszystko. Politykę. Okej, trzeba przeskrolować. Okej, więc weźmy sobie tutoriale, ogarnijmy. Jeden tutorial sobie zobaczymy, zagramy w sensie. Zobaczę, jak to tam będzie z tą gierką, z optymalizacją i w ogóle jeszcze sobie ogarnę opcję na szybko. Okej, mamy po angielsku, ale to nam w sumie nic nie przeszkadza, choć fajnie by było, jakby był polski, jest polski. Mamy to. Grafikę zobaczmy, mamy ultra, tu mamy wyłączone. Tutaj powinno być, co? Czekajcie. Grafika.
Gdzie jest, kurde, pokazane ile, jakie mam ten? Dobra, nie wiem, ja jestem albo jakimś ślepcem, albo nie do defaultu. Tylko że gdzie tu jest pokazane monitor, kurde mój, nie? To są rozdzielczości, żeby mi nie ucięło, kurwa, połowy ekranu, no. No dobra. Patrzę lewo, prawo, spoko, na wsadzie chodzę. Okej. Na shifcie biegam. Tak się skradam. Spoko. Żeby przeskoczyć go to the window. Pewnie spacja, co nie? Okay, idziemy do generatora. Jak się naprawi, no to to już ogarniam w sumie, widziałem w sumie. Ej, to tak działa. Nie jest to nic skomplikowanego, nie? Taka dosyć prosta giereczka. Okay, przeskakujemy sobie. Napraw kolejny generator. Okej. Pułapkę nam dali. Okej. To jest zabójca. Spoko. Ja mogę uciekać jakby od tego, jak on mnie goni. Kręcę oba guziki, dobra, spoko. Ten ziomo tutaj niech sobie może idzie, co? Aha! Tak działa? I on teraz go goni. Dziwne to było, ale spoko, rozumiem, o co chodzi. Ej, czemu nie mogę zrobić tego, co on? To ja ją powiesi, dobra, spoko, rozumiem. No to jest takie, wiecie, typowe, nie? Na tą gierkę. Brutalne dosyć. Save Megan, okej. To jest, kurde, samouczek, więc rozumiem, że będzie dosyć daleko. Ukryj się do szafki, ta. Spoko. Zawsze można się ukryć. <laughs> Trochę Outlast tam śmierdzi. Kurde, generalnie totalnie inaczej wyobrażam sobie tę grę. Oglądałem jakiś let's play u Flotara chyba dosyć dawno to było. I kurde, kojarzę tę grafikę totalnie inaczej. Okej.
Okej, czyli chyba giniemy, co? A może nie? No dobra, tak to się my chyba wyjebiemy. <laughs> Nie wiem, ta gra jest dzika, nie? Healing. Heal mag. Dlaczego nas nie mogę healować? Okej, wiem, że tu jest coś takiego, że za krwią chyba może chodzić, co nie? Nie wiem, sobie trzeba jakichś bossów posprawdzić, bossów w sensie, wiecie, nie? Tych zabijaków. Okej. Teraz ona niech mnie uleczy. Dziwne te głosy, jakby ktoś miał włączony monitor, to... No, nie to bym. Ciekawe, co? Ciekawe mnie w ogóle, gdzie ten boss poszedł sobie. Wiecie, obstawiam, że jak ktoś będzie powieszony na hak, to ten ziomo po prostu nie będzie uciekał od tego generatora, od tego gówna i tyle będzie. W dwójkę szybciej. No nie udało się na setę pomóc. Okej, otwórzmy to. I możemy sobie spierdalać. Więc spoko. Trochę długo się to robi. Spoko. Dobra, jeżeli chodzi o klawisze, no to nie jest tutaj nic trudnego. Mam nadzieję, że będą <laughs> pomagać w sumie podczas gry, że kliknij to, że ten robi. W sumie nie ogarniam tego zbytnio jeszcze, nie? Tam coś na E, tam coś na ten. I ucieczka jest po prostu i tak się wygrywa gierkę, no to już było. To już było znane nam. Tutorial complete. Okej. Nie rozumiem, o co chodzi z tym włazem. To jest ucieczka czy co? Pod pointsy dostaliśmy. Więc idziemy sobie tutaj ogarnąć jeszcze samouczek i wtedy koniec. Bo mam jeszcze robotę i w sumie pewnie z nami na mnie czeka, więc nie chce mi się ten. Okay. Generatory są podświetlane na czerwono, to jest wiadomo. Generatory mają swoje głosy. A jak wybucha, to znaczy, że chyba ten. Co, że chuj. Ja mogę kopać generatory. Czekajcie, kopanie generatorów co daje w sumie? Mogę przechodzić przez tego. Iść za tym typem. Okej, paletę sobie.
Postaw se trapa. Wieku. Okej, mamy trapa, find the survivor. Nie da się przeskoczyć przez tego trapa w sumie, więc atakowanie jest koks. Nie, jak ja mam być szczery, to wolałbym być tym, nie? Osobą, która właśnie ucieka, nie? Okej, więc tyle byłoby w temacie. Bierzemy typiarę. Tu jest hak jakiś, więc spoko. No, typowe, nie? Takie podstawy trzeba się nauczyć w sumie, żeby wiedzieć, co się dzieje, ale wiedziałem już, o co chodzi w tej grze. Mam nadzieję, że w sumie za głośno tu nic nie jest. Bo ono się tak drze, że to czuję. Okej, więc mamy po niej. Kurde, co to jest w ogóle, no? Jak to wyzdrzy? Mam nadzieję, że plus 18 YouTube mi doda. Okej, skocz do hacza. Nie, nie było długie w sumie. Ale w sumie też nie ma być to długie. Czekaj, gdzie jest to? Tu. Ha! Tam nie mam wskakiwać, tylko mogę to otworzyć, zamknąć w sensie. Okej, siema. Okej, więc tak to jest już. Gostek. Okej, z tego już nie mogę używać, jak ktoś zginął na nim. Też ciekawe. Chyba że po prostu nie mogę używać przez to. Wygląda jak typo z Finala, nie wiem czemu, z Final Fantasy mi chodzi. Co gdzieś tam wsiąka, nie? To ciało i nie ma. A jakby tak było na prawdziwe, to trochę XD, nie? Okej, tutorial complete. No i spoko. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, suba, dzwona, koma, nara.